Dzień dobry Państwu. Za chwilę zrobię odczyt Tarota Akaszy dla Raka na tydzień czterdziesty pierwszy roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Karta rodziny w pozycji odwróconej pokazuje, że potrzebujecie wytchnienia, czasu dla siebie, wolnej przestrzeni, potrzebujecie samotności. A karta obok wyjaśnia, co powinniście zrobić z tą samotnością. Jest to karta realizacji marzeń. Popatrzcie na tą kobietę, książki, mapy. Do tej pory ona poznawała rzeczywistość właśnie z książek. Teraz pojawiła się okazja, by wyszła z domu, by doświadczała rzeczywistości, by cieszyła się pięknem tego świata. Jest na to czas, przestrzeń, jest na to energia. I także są na to finanse. Pojawia się karta Króla Kluczy. Jest to człowiek sukcesu w tym materialnym świecie. Wysokie stanowiska, posiadłości, pieniądze, niczego mu nie brakuje. Jest wolny i niezależny. Król Kluczy patrzy się na kartę obok, a ta karta jest to karma, ale w pozycji odwróconej jest to uwolnienie się od karmy. Więc te stare energie, stare wzorce z poprzednich wcieleń, z którymi do tej pory mierzyliście się w swoim życiu, w końcu zostają naprawione, odpuszczają. Zaczynacie tworzyć coś nowego. Jesteście wolni. Podstawa piramidy kończy się kartą jedności. Gdy wasza karma ulega oczyszczeniu, stajecie się jednością. Wyższa jaźń, ciało, ego, umysł i dusza. Wszystko ze sobą splątane, wszystko jest jednym. Jest to jeden wspólny organizm, energie, żywioły, wszystko w pełnej harmonii. Jest to ogromna energia dla was. Ale pojawia się odwrócona karta muzy. Jest to wir szczęścia, radości, kreatywności w waszym sercu.
On jest odwrócony, więc do końca nie będziecie potrafili się uwolnić od swojego umysłu. Będziecie rozmyślać o przeszłości, nie będziecie do końca potrafili cieszyć się tym szczęściem tu i teraz, które do was przyjdzie. Popatrzcie, że odwrócona muza znajduje się właśnie nad kartą realizacji marzeń. Więc z jednej strony otwiera się przed wami to niesamowite okno do tych doświadczeń, ale z drugiej gdzieś myślami będziecie obok. Popatrzcie na środkową kartę. Serce piramidy. Bardzo ważna karta. Jest to karta obfitości. Nie będziecie musieli rozmyślać o tym, co tu i teraz w waszym życiu. Niczego wam nie będzie brakować. Pełna obfitość, a ta karta znajduje się bezpośrednio nad królem kluczy, czyli nad tym biznesmenem, królem w tarocie Akaszy, który posiada wszystko. Kolejna przepiękna karta dla was. Jest to Budda, ale w pozycji odwróconej. To oznacza, że on już jest gotowy, już jest oświecony i ta karta bezpośrednio leży nad kartą odwróconej karmy, zakończonej karmy, więc dochodzi do niesamowitego uwolnienia was od jakichś energetycznych balastów, które do tej pory wam ciążyły. Wraz z tym wszystkim przychodzi do was potężna obfitość w tym świecie materii. Ale ostatnia karta, oko piramidy, pokazuje wam to, o czym mówiłem przy karcie muzy, która jest odwrócona, że pomimo tych ogromnych możliwości, wielkiej obfitości, wy patrzycie się do tyłu, ten kapitan ma lunetę skierowaną do tyłu, patrzy się wstecz, myśli o przeszłości. Te myśli o przeszłości właśnie blokują tą radość w waszym sercu. Powinniście ją odczuwać, ale nie odczuwacie, bo myślicie o tym, co złego wydarzyło się gdzieś kiedyś w waszym życiu, zamiast zapomnieć o tym i cieszyć się szczęściem tu i teraz, które tak mocno do was przychodzi. Jeśli chodzi o związki, będziecie nimi zmęczeni. Pojawia się wyraźna wskazówka, że potrzebujecie przestrzeni dla siebie, wolności, samotności. Potrzebujecie zająć się samym sobą. Praca i finanse. Przeogromne sukcesy. Jeśli chodzi o pracę, obfitość w każdej możliwej dziedzinie. Tak samo sytuacja ma się ze zdrowiem. Pełna obfitość, dodatkowo karta jedności.
energetycznej harmonii. To będzie wasze zabezpieczenie przed różnymi chorobami. Twórczość i kreatywność. Tu pojawia się problem. Pomimo ogromnego szczęścia cały czas żyjecie tym, co było kiedyś, tym, co było złe. To blokuje wam serce, przepływy energetyczne, karta muzy odwrócona, kreatywności brak. Wasza twórczość nie będzie natchniona, dopóki nie uwolnicie się od przeszłości. Duchowość i podróże. Odwrócona karta Buddy, czyli oświeconego Buddy. Karta jedności, wyższa jaźń, ciało, umysł, dusza. To wszystko otwiera was na duchowość. Do tego karta związana właśnie z tym, by wyjść z domu i zacząć doświadczać rzeczywistości, którą kiedyś oglądaliście tylko na mapach albo czytaliście o niej w książkach. To wszystko otwiera się przed wami. Dziękuję bardzo i do usłyszenia.